Alicja Lenczewska. Myśli na każdy dzień. dwudziestego piątego lutego. Dziecko moje, ucz się w każdej sytuacji i w każdym człowieku mnie spotykać. Z miłością witaj i przyjmuj wszystko i każdego. Gdy będzie natrętny, zły, niemądry, złośliwy, niesprawiedliwy, także przyjmuj z miłością. Gdy ty będziesz zmęczona, zajęta, chora, skrzywdzona, zraniona, także przyjmuj z miłością. Troszcz się o to i proś, i oddawaj mi twoje serce, aby miłość była w nim. Aby była w twoich oczach, gestach, słowach, głosie, w całej tobie. Przecież ja jestem miłością i pragnę być w tobie w pełni i zawsze. Pozwól mi, proś, nie zapominaj.